Po fali, że tak powiem, chłodnego lata przyszedł początek sierpnia dosyć upalny. I niestety, ale te pogody nie sprzyjają akurat, jeśli chodzi o pacjentów, tak? Szczególnie pacjenci wiekowi odczuwają to, pacjenci z chorobami schorzeń układu krążenia, ale także każdy jeden pacjent wiekowy. Nie tylko oczywiście pacjent wiekowy. Dlatego należy przestrzegać pewnych zasad, które pomogą nam przetrwać te trudne chwile, pomogą nam, żeby nie doszło do zaostrzeń tych wszelkiego rodzaju naszych już chorób przewlekłych. I takie podstawowe zasady, które są, no to przede wszystkim jedną z takich głównych zasad to jest unikanie tych upałów. Unikanie tych upałów, czyli tego okresu najgorszego nasłonecznienia, czyli między powiedzmy godziną 11 a godziną 17, żeby najczęściej przebywać, że tak powiem, jeśli się oczywiście da, w domu. Oczywiście w domu też nie w pokoju nasłonecznionym. Najczęściej muszą być to pokoje, jeśli są to domy wielokondygnacyjne na najniższej kondygnacji. Najczęściej chodzi o to, żeby pomieszczenia dane były wychłodzone. Najlepiej, jeśli są rolety albo zasłony, czy ewentualnie żaluzje, żeby to było pomieszczenie zacienione. Pomieszczenia najlepiej też, że tak powiem, przewietrzyć, wychładzać. Wychładzamy oczywiście nie w południe największego upału, tylko najczęściej z rana albo wieczorem, po to, żeby ten przewiew i ten klimat odpowiedni w pokoju był prawidłowy. Oczywiście wiąże się także z tym wszystkim odpowiednia dieta i przyjmowanie płynów. Nie należy zapominać, że w trakcie fali upałów, ale w ogóle w trakcie podwyższonych temperatur ciała należy przyjmować odpowiednią ilość płynów. Te płyny muszą być też, że tak powiem, odpowiedniej jakości. Nie mogą to być niestety alkohole, chociaż wielu amatorów spędzających wakacje gdzieś akurat, że tak powiem, piwo preferuje. Niestety napoje niealkoholowe, nie bardzo słodkie, bo niestety będą ale wzmagały pragnienie. Niestety należy też w trakcie upałów nie należy przyjmować też bardzo zimnych płynów. Najlepiej, jeśli te płyny niestety może nie są one tak przyjemne jak te z chłodziarki, ale w temperaturze pokojowej. Dlaczego? Dlatego, że niestety, ale może dojść do takiego szoku termicznego, co będzie spowodowało szybkie zapalenie gardła, krtani i niestety, ale nasilenie pewnego rodzaju schorzenia. Nosimy oczywiście w trakcie upałów kapelusze, czapki, nakrycia głowy. Staramy się ubierać lekko i zwiewnie. Chodzi o to, żeby jak największa część ciała była w miarę zakryta, ale lekkimi, przewiewnymi szatami. Najczęściej ubieramy się w jasne kolory, które odbijają promienie słoneczne. Wiadomo, że kolor ciemny z kolei sprzyja, więc może też dojść do przegrzania organizmu. Jeśli chodzi o, ponieważ ludzie się pocą, ponieważ mają przyjmować tę dużą ilość płynów, muszą też dbać o odpowiednią dietę. Nie należy się wtedy przejadać. Należy także te posiłki muszą być Lekkie, zbilansowane. Wraz z potem, z wydalaniem wody z moczem tracimy między innymi potas, więc ważne jest, żeby ta dieta była dosyć bogata w ten potas, więc wszelkiego rodzaju pomarańcze, wszelkiego rodzaju sałata, marchewka, pomidory, tak jest, jak najbardziej są wskazane, bo musimy, że tak powiem, tą równowagę elektrolitową w organizmie zachować.
Pomidory. No i klimatyzacja.
Oczywiście klimatyzacja jak najbardziej, natomiast z klimatyzacją też nie należy przesadzać. Oczywiście szczególnie w samochodach czy w domach najczęściej chłód jest miły, natomiast też należy to robić z głową. Te temperatury nie mogą być od razu minus 17, znaczy 17 stopni klimatyzacja ustawiona, raczej ta temperatura ma być 20-21 stopni. Dlaczego? Szok termiczny po wyjściu z zimnego na przykład samochodu czy z klimatyzowanego pomieszczenia na taki upał może skutkować szokiem termicznym, zasłabnięciami, omdleniami. Dobrze jest, jeśli jest taka możliwość także, aby przyjmować letnie kąpiele, tak, prysznic. Chodzi o schłodzenie ciała, natomiast też to nie może być woda zimna i lodowata, z uwagi na to, że także może dojść do gwałtownej reakcji organizmu i do po prostu szoku takiego termicznego. Może się to wiązać na przykład z omdleniem pacjenta.
Czyli co? Czyli upały mogą być przyjemne, ale podchodzi się do tego z głową.
Tak, oczywiście zawsze wszyscy lubimy ciepło, wszyscy lubimy wypoczywać. Życzę tej pogody jak najdłużej, bo po tej fali chłodu niestety, ale należy nam się troszeczkę tego relaksu. Niestety zazwyczaj bywa tak, że jak za długo jest ciepło, zaczynamy też na to narzekać. Są miłe strony, tego życzę miłego wypoczynku, ale róbmy to z głową, żebyśmy bardziej mogli się spotykać na mieście niż w warunkach szpitalnych.